Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Ostatnio bardzo, bardzo dużo kosmetyków miałam okazję przetestować, dużo nowości i też gromadziłam dla Was te puste opakowania, żeby Wam później pokazać właśnie w dzisiejszym filmie, co się u mnie sprawdziło, a co niekoniecznie. Więc mam nadzieję, że ten filmik będzie w jakimś tam stopniu dla Was przydatny. No i mam tutaj zarówno pielęgnację, jak i makijaż, także co bez zbędnego gadania zaczynamy. I skończyłam kolejne opakowanie tej odżywki Isana dla blondynek i oczywiście, że kupię ponownie opakowanie. Wiecie, że ja bardzo często Wam pokazuję w haulach, zarówno w ulubieńcach, tą maseczkę do włosów. Ona jest bardzo fajna i ja już zużyłam chyba z 8 opakowań, jak się nie mylę, albo nawet więcej i one są fajne, tanie, kosztują chyba 7,99, a nie widzę różnicy między tą odżywką a John Friedą za 40 zł, więc serdecznie Wam polecam tą odżywkę i zdecydowanie jest to produkt, który kupię ponownie. No i też serdecznie Wam polecam ten produkt i dajcie mi znać na dole w komentarzach, czy lubicie tą odżywkę. Ja wiem, że też oni wprowadzili trochę inną wersję, taką bardziej, która ma matowe opakowanie, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to jest ten sam produkt i tak samo fajnie się sprawdza, bo mam już drugie właśnie opakowanie w łazience. No ale tak czy tak też Wam ten produkt polecam. Zużyłam tusz Bourjois Eye Cutting, chyba tak się nazywa. I powiem Wam szczerze, że nie byłam zadowolona z tego tuszu, bo źle wyczesuje i też on jakby zostawia pod oczami takie granulki, on się bardzo osypuje. Nie zauważyłam jakiegoś rozmazywania się, ale nie jest to tusz, który kupię ponownie. Poza tym ten dozownik w opakowaniu, on nabiera zbyt dużo, widzicie, robią się tu taki glut się robi. I ja za każdym razem musiałam wycierać to opakowanie i to się zsychało i później przy ponownym użyciu nabierało na szczoteczkę. Więc to jest bardzo niepraktyczne i jakoś nie polubiłam się z tym tuszem i chyba nie kupię go ponownie i on jest bardzo drogi w Rossmannie. On kosztuje około 60 zł, a powiem Wam, że naprawdę nie jest wart tej ceny. Nie polecam. Lepszy tusz z Bourjois jest ten Volume Reveal, ale ta pierwsza wersja, bo ta druga już też jest jakaś słaba, też z taką wygiętą szczoteczką, ale ten koci tusz, nie, nie, nie. Na pewno go nie kupię ponownie. Zużyłam ten puder Dr. Irena Eris Dual Effect Compact i to miał być podkład razem z pudrem. Zupełnie się u mnie ten puder nie sprawdził. Ja po pierwsze, nie używałam go jako podkład, bo nie krył, nie miał krycia, kiedy nakładałam go gąbeczką miejsce po miejscu, tak jak zapewnia producent, bo nie dawał żadnego krycia. Używałam go jako puder do omiatania twarzy, do matowienia. Do tego sprawdzał się, powiem Wam, no tak Powiem Wam, że tak średnio też, bo nie matowił. Już lepszy puder miałam za 10 zł, a to kosztuje chyba 60 albo 70. I poza tym bardzo przeszkadza mi ten perfumowany zapach tego pudru. To jest koszmar. Po użyciu tego pudru ten zapach na twarzy utrzymuje się około pół godziny i to mnie strasznie wkurzało. Także może i bardzo ładne ma pudełeczko ten puder i fajnie, że ma takie duże lusterko. Do poprawek w ciągu dnia jest super, natomiast sama jakość tego produktu w pudełeczku jest bardzo słaba i nie jest warta swojej ceny, na pewno. Także tego pudru zdecydowanie nie polecam i nie kupię go ponownie, ale może Wam się sprawdza, także dajcie mi znać na dole w komentarzach, czy miałyście ten produkt i jak się u Was sprawdza. I z kolejnym produktem mam problem, bo nie wiem, czy kupiłabym go ponownie, ale też nie był zły, także takie mam mieszane uczucia co do tego produktu i to są te plastry na nos i sany, te oczyszczające. I powiem Wam, że nie jest to zły plaster i on oczyszczał, ale nie tak dokładnie. Powiem Wam, że to jest takie 6 na 10, jeśli chodzi o moją ocenę. I chyba, nie wiem, może jakbym nie miała żadnego plastra, a te tylko by były w Rossmannie, to bym je kupiła, ale jakoś tak specjalnie, żebym po nie szła, to niekoniecznie. O wiele bardziej polecam Wam plastry w Rossmannie z Tytuły, te takie z węglem aktywnym, bo te działają, ale nie tak, jakbym chciała. Także te plastry, poza tym cena jest dość wysoka, bo 7,99 za 3 plastry to jest moim zdaniem bardzo dużo i jeszcze sama. Także słabo, że to opakowanie ma tylko 3 plastry, jak wiecie, bardzo często używa się takich produktów. Także nie wiem, mam mieszane uczucia, może Wy mi pomożecie, dajcie mi znać, czy u Was też się tak średnio te plastry sprawdzają. Niby wyciągają, ale nie do końca, także jestem ciekawa Waszych opinii. Kolejny produkt, który prawie zużyłam, jest to produkt makijażowy i dlaczego pokazuję Wam go tutaj? Dlatego, że no to już jest, zobaczcie, prawie denko, ale nie do końca. To jest Mary Luminizer, to jest mój ulubiony rozświetlacz chyba dostępny na rynku. Nie miałam nic lepszego do tej pory. Także jeśli skończę już całkowicie to opakowanie, to na pewno kupię go ponownie. Bardzo fajny, bardzo trwały, daje super efekt na skórze i chyba nie można z nim przesadzić. Także możemy go nakładać i w każdej chwili rozetrzeć albo sobie dodać i on się nie ciastkuje na twarzy, także jest to coś, co na pewno kupię ponownie. Coś, co zużyłam i też zużywałam to chyba od kwietnia, tak mi się wydaje. To jest, w ogóle zobaczcie, jakie zmasakrowane opakowanie. To jest Tołpa Dermoface i to jest maska czarny detoks. To jest coś, co dostałam w tamtym roku na Meet Beauty. To były wtedy, w tamtym czasie nowości i bardzo fajna była ta maska, bardzo fajna i zdecydowanie, gdy skończą mi się maski oczyszczające, pójdę do Rossmanna i kupię ją. Bardzo podobna do tej maski z Sephory Matte Mask i mega, mega oczyszczająca i naturalna, także Efekt oczyszczenia widać po pierwszym użyciu, także serdecznie Wam polecam. One są właśnie dostępne w Rossmannie i kosztują około 30 chyba złotych. Ta maska tak mi się wydaje. Ona jest w takiej fajnej metalowej tubce, super do zabrania w podróż, nie zabiera dużo miejsca, też nie waży, więc ekstra. Coś, co kompletnie mi się nie sprawdziło, to balsam Blistex. Nie wiem, jaki jest fenomen tych balsamów. Wiem, że dużo dziewczyn właśnie z kanału mi pisało, że super jest ten balsam i że wszystkie te zarówno sztyfty, jak i tubki są mega skuteczne i mega koją usta. Natomiast ja jakby nie polubiłam się z tym balsamem, bo przypomina mi strukturą krem do rąk, coś takiego. Ja wolę balsamy do ust takie bardziej ciężkie, woskowe, a to jest coś, co jest jakby takie kremowe, lekkie, bardziej balsamowe. Nie wiem, nie rozumiem w ogóle fenomenu tych balsamów. I one są dość drogie w Rossmannie, a u mnie kompletnie nie działają, także tego balsamu nie kupię zdecydowanie ponownie. Wzięłam go tak pod kątem testu na kanał, ale w końcu tego testu nie nagrałam, więc on sobie tak leżał, leżał i w sumie używałam go tak kilka razy, ale nie, to nie jest ten typ balsamu, z którym ja bym się polubiła. Także nie. Dajcie mi znać w ogóle, czy znacie jakieś fajne balsamy Blistex, które są jakby takie trochę cięższe, nie są błyszczykowe, nie są takie, nie wiem, kremowe, tylko coś takiego strukturą podobnego do EOS-a, to będę wdzięczna. I ostatni produkt, który się zupełnie u mnie nie sprawdził, to jest produkt z Balneo Kosmetyki, biosiarczkowy żel peelingujący do mycia ciała i twarzy. Ja to używałam do, zobaczcie, nawet tego nie skończyłam, do mycia twarzy, natomiast tak, ani to nie jest żel, ani to nie jest peeling. To jest po prostu takie coś rzadkie z bardzo grubymi drobinkami, które niekoniecznie zdzierają naskórek. To jest coś dziwnego, bo zapach naprawdę jest fajny i opakowanie też jest super, takie małe do zabrania w podróż. Natomiast to ani nie oczyszczało mi twarzy, ani jej nie wygładzało. Nie wiem, może jakby ten żel był bardziej taki treściwy, a drobinki byłyby mniejsze, byłby lepszy. Nie wiem, może do ciała się lepiej sprawdza, ale do twarzy kompletnie nie. Także to jest produkt, którego na pewno nie kupię ponownie. No dobra, to powiedziałam Wam chyba o wszystkich pustych opakowaniach, które zużyłam. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny i oczywiście napiszcie mi na dole w komentarzach, które z tych produktów testowałyście i które się u Was sprawdzają, a które niekoniecznie. No i co? Łapka w górę, jeśli lubicie tego typu filmy. Subskrybujcie mój kanał, w ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami, które publikuję. Zapraszam na mój Instagram, tam często zapowiadam nowe filmy, robię ankiety, możecie głosować, za którym filmem jesteście, także co? Ja się z Wami żegnam, buziaki do następnych filmów, pa pa!